Siemano, z tej strony Panherosik i pewnie nieraz mieliście tak, że graliście sobie na jakimś serwerze ANARCHIA SMP, na jakimś Lunarze albo Badlionie, no i zabijali was, bo wy graliście uczciwie, a trafialiście na chłopów z cheatami, więc w dzisiejszym odcinku pokażę wam najlepsze cheaty na ANARCHIA SMP, jak skonfigurować i zainstalować, także mam nadzieję, że wam się spodoba, zostaw łapkę, suba, a ja nie zanudzam i zapraszam do oglądania. Pierwszym krokiem, żeby mieć cheaty na ANARCHIA SMP, to musimy je najpierw pobrać, także przechodzimy na stronę, link będzie w opisie, no i klikamy, tutaj mamy jeden guzik do pobierania, także naciskamy sobie go. Następnie przeniesie nas na taką drugą stronę i tak samo tu naciskamy z powrotem ten sam guzik, czyli żeby nam się tutaj ładnie pobrało i przenosi nas na taką drugą stronkę, gdzie musimy po prostu zaczekać 5 sekund. Pamiętajcie, żeby adblocka wyłączyć, bo inaczej nie będzie wam to działało po prostu. Klikamy sobie to, no i nam się już tutaj pobiera pierwszy pliczek. Jeśli wszystko robiliście dobrze, ten plik powinien być w folderze pobranym. Ja sobie go tutaj na pulpit przeniosę, żeby tutaj ładniej było to widoczne. Jak mamy ten plik na pulpicie, pamiętajcie, żeby pobrać do tego Javę, ponieważ bez Javy to wam to nie będzie działało. I po prostu uruchamiamy to, klikamy dwa razy na ikonkę. Powinno wam się odpalić takie okienko, klikamy po prostu kontynuuj i wybieramy wersję, która nas interesuje. W moim przypadku to będzie wersja 1.17.1. Klikamy kontynuuj i już nam się tutaj wersja zaczyna pobierać. Wybieramy plik, gdzie mamy Minecrafta zainstalowanego. Ja akurat mam tutaj, więc nic nie zmieniam. Wy raczej pewnie tak samo będziecie mieli defaultowo, także klikacie kontynuuj. I tutaj już mamy ostatnie chwile, żeby nam się pobrało. No i już mamy tutaj pobranego, także kolejnym krokiem będzie po prostu uruchomienie Minecrafta. Gdy uruchomiliśmy Minecrafta, wersję tego cheata już powinna nam się automatycznie pobrać, także nic nie zmieniamy i klikamy po prostu graj. Gdy już weszliście na swój ulubiony serwer ANARCHIA SMP, to wypadałoby skonfigurować te cheaty, także żeby je skonfigurować, klikamy prawego shifta na klawiaturze i wyskakuje nam takie dosyć spore GUI, także większość osób, nawet ja sam nie wiem jeszcze do końca, o co tu chodzi, ale na start polecam wam to wyłączyć, ponieważ jak to wyłączycie, to już tu, jak widzicie w lewym górnym rogu, tutaj już wam się to nie wyświetla, bo jak wcześniej tutaj, jak to jest włączone, to jak widzicie, to wyświetla wam się i to sporo miejsca zajmuje. Mi to osobiście troszeczkę przeszkadza, ale jeśli wam nie przeszkadza, to możecie oczywiście sobie grać z tym. No i drugim krokiem to będzie ustawienie killaury na serwerze oczywiście, bo tu mamy ANARCHIA SMP, to wypadałoby ustawić. I tutaj mamy no bind, więc sobie to po prostu klikamy i ustawiamy sobie, pod jaki guzik chcemy. Ja w tym przypadku ustawię sobie to po prostu pod R, jak w większości cheatów. No jak widzicie, tutaj wyskoczyło sukces, mamy tutaj ustawione. Jak teraz sobie klikam R, to już odpala się killaura, no i elegancko już killaura mi działa. Także kolejnym krokiem będzie X-Raya, wiadomo, X-Ray jest bardzo potrzebny akurat na Anarchii SMP. No jeśli komuś wam się nie chce szukać, bo tych cheatów jest sporo tutaj, to możemy po prostu sobie tutaj napisać X-Ray i jak widzicie, tutaj nam wyskakuje. Także sobie możemy go odpalić, jak widzicie, tutaj już sporo rud nam wyskoczyło, także możemy sobie kopać całą noc i cały dzień. No ale oczywiście przydałoby się jakoś to zbindować. Ja ustawię sobie to pod G. Pod G wydaje mi się będzie w miarę dobrze. No i jak teraz klikam sobie G, to X-ray mi się włącza i wyłącza. Także tutaj już mamy dwa podstawowe cheaty, wydaje mi się, już są gotowe. Kolejnym dosyć ważnym cheatem, tak mi się wydaje, to będzie ustawienie sobie name tagów nad graczami. Jeśli ktoś z Was nie wie, o co chodzi, to ja sobie pójdę sobie na spawna i Wam pokażę, o co z tym chodzi tak dokładnie. Po prostu niki graczy są większe. O, jak widzicie tutaj, o, ja mam killaurę włączoną, także wyłączam sobie killaurę. No jak widzicie, tu są te niki, są tutaj dosyć spore. Jak to wyłączę, to te niki są małe. Nie pokazuje nam tak samo, jakie itemki chłop ma, także sobie tutaj odpalmy to. I jeszcze te niki widzimy tutaj przez ścianę, jak widzicie. Możemy sobie tutaj za drzewem stanąć. Ja ten nick widzę doskonale, jaki chłop ma tu itemki, ile ma HP, jaki ma set, także dosyć spoko ten cheat, wydaje mi się. Tylko on sporo FPS-ów zabiera, także jeśli macie słabsze komputery, to nie polecam wam go używać, ale jest dosyć bardzo przydatny. Kolejnym cheatem, tak samo dosyć podstawowy, to będzie Tracer. To po prostu takie linie, jak widzicie teraz obok mojego celownika takie linie są i pokazuje mi dokładnie, gdzie zawodnik stoi. Tylko na tym serwerze jak oddalimy się troszeczkę od chłopa na spawnie, to on znika po chwili. No ale jeśli tutaj jesteście na innym serwerku, to powinno wam bez problemu ten cheat działać. Kolejnym dosyć ważnym cheatem jest Reach. Oczywiście, jeśli ktoś z Was nie wie, na czym Reach polega, to jest po prostu z ilu kratek będziemy bić. No polecam wam ustawić jak największy ten dystans bicia, bo defaultowo, jak widzicie, bije się na chyba 4 kratki w Minecrafcie, jeśli dobrze pamiętam, albo na 5. To ustawcie sobie na 6. Skonfigurujmy sobie na przykład, ustawmy, że to będziemy sobie odpalać pod O. Ja sobie klikam O, to odpala mi się Reach. Także fajnie, będziemy już, ziomek nie będzie mógł nas hitać, a my będziemy mogli go bić bez problemu, także wydaje mi się, że z tym cheatem wygracie większość klep, jeśli <laughs> ogarniacie cokolwiek, to no na 100% wygracie klepy z jakimiś zawodnikami. Kolejnym cheatem będzie cheat, tutaj gdzieś był, to będzie Jezus. On dosyć prosto polega, po prostu chodzimy sobie po wodzie. Nie wiem, czy na tym serwerze to może być wyłączone, ale zobaczymy. No, mogę chodzić, jak widzicie, także cheat dosyć spoko, da się chodzić po wodzie, możemy sobie chodzić. Jeszcze wypadałoby sprawdzić jednego z podstawowych cheatów i zobaczę, czy na tym serwerze będzie działał w ogóle fly.
Bo na niektórych nie działa, na niektórych działa. No jak widzicie, tutaj już nam się ekran powiększył trochę. I chwila prawdy, czy ja będę mógł lecieć? Ty, działa tu fly, ale teraz jestem w szoku totalnym. Sądziłem, że fly nie będzie działał, ale działa. I też wam polecam, żebyście tak długo nie lecieli na tym fly właśnie, tylko wyłączali sobie go tak jak teraz wyłączam sobie go w połowie, bo może was wywalić z serwera, jak będziecie za długo latać. Na 100% was wywali, nawet nie może, ale po prostu lecicie sobie i wyłączacie go sobie w połowie, lecicie dalej, wyłączacie, lecicie, wyłączacie. Tak w takim, no nie powinno was wywalić. Jak widzicie, teraz mnie nie wywaliło, przeleciałem dosyć spory kawałek i mnie nie wywaliło z serwera. I jeszcze polecam wam jednego tutaj cheata, to się chyba nazywa NoFall, tak, to jest NoFall. I to działa tak, że po prostu jak podlecę sobie teraz do góry i zeskoczę, tak widzicie, nie dostaję w ogóle damage'a, jak widzicie. Jeszcze raz spróbujmy sobie, pyk. No i w ogóle damage'a nie dostaję, także ten cheaty ładnie tutaj się łączą, ten fly i ten no fall, bo po prostu jak będziemy sobie lecieć, to nie stracimy damage'a od upadku w trakcie lotu, także dosyć fajnie. Na koniec odcinka wypadałoby jeszcze przetestować te cheaty w praktyce, ale jeszcze mam tutaj dwa kluczyki do epickiej skrzynki, także zanim się tutaj potepamy do jakichś ziomeczków, otwórzmy sobie tutaj pierwszą skrzynkę i zobaczymy, co tutaj wypadnie. Aha, tu są bacony, także liczymy, że tutaj bacon wypadnie z pierwszej skrzynki i wypadnie nam, o, wypadł jakiś miecz. Zobaczymy, czy to będzie lepszy mieczyk. O, to jest o wiele lepszy mieczyk niż co zdobyłem w pierwszym odcinku. Także spoko. I zobaczymy, co z drugiej skrzynki wypadnie. I z drugiej wypadnie nam hełm. Okej, spoko, hełmik się przyda, zakładamy go od razu. I ten mieczyk mi się przyda, bo jest lepszy od tego netherite'owego. No i teraz tepamy się do jakichś tutaj oszustów z czatu. Dobra, tepnijmy do jakiegoś tutaj Szym. Zobaczymy, co tutaj ziomeczek będzie miał ciekawego do zaoferowania. Pisze, żeby tepać do niego. No to tepniemy do ziomeczka. Akceptuje nas gościu, czy nie? O, zaakceptował. Jemy szybko sobie refilka. Odpalamy killaurę. No i tu chyba chłop ma już zgin... A, <laughs> lognął. Nie, no ziomek mi tu lognął w takim momencie. Kurde, gościu. Ale ja zaczekam, zaczekam. Ja jestem cierpliwy chłopak. Także zaczekamy na tego chłopa. Może kiedyś się tutaj pojawi. Spokojnie, mamy czas. Nie chce mi się tutaj zbytnio czekać, także ustawię sobie tutaj homa i jak będę widział, że ten chłop pisze coś na czacie, to go po prostu tepnę się na homa i go zabiję. Szym pisał na czacie, także pójdziemy sobie na homa i zobaczymy, czy on jest tu. Tak, jest tu. On mnie nie widzi jeszcze, ale zaraz będę mógł go bić. Dobra, <laughs> zabiliśmy się go, elegancko zabiłem ziomeczka. Kolejne serduszko. Dobra, zaakceptował mnie ziomeczek. Zobaczymy, gdzie się zrespię, czy w jakichś nogach. Okej, zrespiłem się. Okej, ziomek mnie jeszcze nie widzi, ja już go widzę.
Pyk, tutaj się wykoblujemy. A, gościu loknął chyba. Ta, chłop stąd uciekł. Jeszcze zobaczę, czy jest na serwerze. Nie, poszedł na RTP po prostu kolega. No to ziomek chyba już nogi zostały jego tutaj stracone, widzę. Mam ziomeczka, który jakiś odważny, który chciałby się tu tepnąć, także co, akceptujemy go i zobaczymy, czy te nogi tego chłopa są... Aha, chłop nie ma seta, okej. Dawaj, pyk, pyk. No i go zabijamy, nie no. Ziomek to nawet się nie ruszył.